Jaki był los Kyle'a Crane'a z gry Dying Light po zakończeniu dodatku The Following?
I tak, wiem, że ostatnio był już bardzo podobny film na moim kanale, jednak jak widzicie, ostatnio ciągle na ten temat wychodzą coraz to kolejne fakty, więc ewidentnie jest coś na rzeczy.
I czasem są to małe rzeczy, jak jakieś pogłoski, plotki czy teorie, ale czasem, tak jak ostatnio, pojawi się coś na tyle dużego, że trzeba sobie o tym powiedzieć.
I takie coś ostatnio miało miejsce, więc rozsiądźcie się wygodnie, bo porozmawiamy sobie
o pewnym screenshocie z live'a twórców Dying Light, nowym wycieku niedodanych do Dying Light 2 dialogów, które również mówią o Kyle'u Crane'ie i o które wiem, że pytaliście w komentarzach, a także jeszcze raz o zakończeniu The Following, bo tam jest coś, co osobiście sam przegapiłem i na co myślę, że warto, abyśmy wszyscy zwrócili uwagę.
No a więc skoro plan mamy już za sobą, to zapraszam Was w wspólną podróż po meandrach teorii, które zdają się sugerować powrót wątku Kyle'a Crane'a z Dying Light w drugiej części gry, być może w kolejnym dodatku.
A więc całkowicie odwrotnie niż w ostatnim moim filmie, w którym raczej skłaniałem się ku temu, że Crane'a raczej już nie zobaczymy, a jego historia zakończyła się wraz z zakończeniem dodatku The Following, gdzie widzimy, jak przemienia się w jednego z zarażonych. Jednak sami twórcy zdają się sugerować, że wydarzenie te nie było końcem historii naszego bohatera. Na jednym ze streamów prowadzonych przez twórców w ramach pierwszej rocznicy wydania Dying Light 2 mogliśmy na przykład przez chwilę obserwować obraz z monitora twórców, na którym znajduje się folder o niezwykle sugestywnej nazwie Crane is Alive, czyli po polsku Crane żyje. Może nie jest to dużo, wręcz taka ciekawostka lub easter egg ze strony twórców, ale może to sugerować coś więcej, tym bardziej jeżeli dokładnie przyjrzymy się temu, co naprawdę wydarzyło się w zakończeniu The Following, zwracając uwagę na każdy szczegół.
Jakie jest zakończenie dodatku do pierwszego Dying Lighta, to wydaje mi się, że każdy z nas wie, jednak w ramach przypomnienia myślę, że warto sobie co nieco o tym powiedzieć.
Kyle Crane na koniec The Following trafia do miejsca, w którym znajduje się matka, przywódczyni kultu z terenów wiejskich, wokół którego kręci się fabuła dodatku. Crane trafia w to miejsce, aby odkryć prawdę na temat rzekomego lekarstwa przeciw wirusowi Haran, który w grze odpowiada za wybuch epidemii zombie w Haranie. Lekarstwo to jednak okazuje się nie tyle substancją zwalczającą wirusa u osób zarażonych, a czymś w rodzaju odstraszacza bądź też neutralizatora agresywnych zachowań wśród zarażonych. Gdy ową substancję, o którą się rozchodzi, rozpyli się w powietrzu, to zarażeni wewnątrz takiego dymu stają się całkowicie pasywni, nie atakują, a nawet w ogóle nie zwracają uwagi na niezarażonych ludzi wokół.
A więc jak widać, zdecydowanie nie jest to lekarstwo, ale nawet to działanie mogłoby pomóc ludziom z Harranu w przetrwaniu. Po dotarciu do matki, by uzyskać od niej ten specyfik, dowiadujemy się, że substancja ta jest czymś więcej. Nie jest to żaden odstraszacz, a coś ściśle związanego z samym wirusem Harran. Była to substancja, która w czasie wybuchu epidemii w Harranie była w posiadaniu Ministerstwa Obrony. Prawdopodobnie tak samo jak GRE okazało się ostatecznie twórcami wirusa z Harran, tak samo też ta substancja najprawdopodobniej również wyszła spod rąk tej organizacji. Jej działanie natomiast było dwojakie, bo z jednej strony w formie dymu zmniejszała agresję zarażonych, natomiast z drugiej strony po jej spożyciu przemieniała osobę w to, czym stała się matka. Wyjątkowego przemieńca, który w dzień wciąż panuje nad sobą i zachowuje się jak człowiek, natomiast w nocy zmienia się w zarażonego, nad którym dominuje jego nowa natura. W zakończeniu The Following, tym, które jest kanoniczne względem wydarzeń w Dying Light 2, czyli w tym, w którym decydujemy się na zdobycie substancji oraz walkę z matką, na samym jej początku zmusza ona siłą Crane'a do zażycia substancji, która sprawia, że on zmieni się w potwora podobnego do niej. Co prawda Crane odruchowo wypluł większość fiolki, jednak jak się dowiadujemy, nawet jej mała ilość ostatecznie i tak prowadzi do przemiany w podobnego do niej potwora. Tak więc mimo to Crane i tak został, można by powiedzieć, zarażony tą substancją. Widać to już po walce w cutscence, w której Crane, przechodząc przez kanały, ciągle dostaje kolejnych halucynacji, które mogą, a wręcz najprawdopodobniej oznaczają postępujące w nim mutacje w zarażonego. Gdy wychodzi jednak na zewnątrz, halucynacje jakby na chwilę ustają. Choć sam Crane, co widać po jego rękach, uległ już przemianie, to wciąż zachowuje się dość normalnie. Zwraca uwagę na to zarówno gdzie się znalazł, ale także na to, co się z nim stało. Oznaczać to może dwie rzeczy. Albo od momentu przemiany minęło jeszcze za mało czasu i Kyle Crane podobnie do Wirali wciąż przejawia część swojej ludzkiej natury i to, co widzieliśmy, mogło być jego ostatnim przejawem ludzkich zachowań, lub, co bardziej prawdopodobne i na co wielu z Was w komentarzach zwróciło uwagę, może być też tak, że Crane zachowywał się przez chwilę normalnie zaraz po wyjściu z kanałów, ze względu na to, że on również stał się czującym przemieńcem podobnym do matki. Gdy przyjrzymy się dokładnie tej scenie, to możemy zauważyć, że ostatni ryk, który słyszymy w zakończeniu, Crane wydał z siebie dopiero w momencie, w którym zaszło słońce.
A więc i w tym, w którym podobnie jak i u matki, tak i teraz u Crane'a kontrolę nad jego ciałem przejął wirus, a on sam do czasu wschodu słońca będzie zachowywał się podobnie do innych, zwykłych przemieńców.
W takim razie, jeżeli faktycznie Crane miałby się przemienić w takiego samego zarażonego, jakim była matka, to możemy w ogóle powiedzieć, że umarł?
Wydaje mi się, że nie, tym bardziej, że przecież to właśnie Crane był odpowiedzialny za pierwsze, większe rozprzestrzenienie się wirusa poza obszar Harranu, o czym dowiedzieliśmy się z wypowiedzi jednego z twórców gry, o której to mówiłem w moim poprzednim filmie omawiającym los Kyle'a Crane'a po zakończeniu The Following.
Jeżeli go nie widzieliście, to koniecznie nadróbcie, link macie w opisie tego filmu.
Epidemia rozpoczęta przez Crane'a po wydostaniu się z kanałów jednak nie trwała długo, bo jak wiemy z intra do drugiej części Dying Light, GRE udało się stworzyć skuteczną szczepionkę przeciw wirusowi z Harran. Jedna z teorii mówi, że udało im się to ze względu na wykorzystanie zarażonego Kyle'a Crane'a, którego GRE schwytało zaraz po tym, jak opuścił on Harran w zakończeniu dodatku. I o ile dotychczas była to tylko teoria, tak ostatnio w plikach gry Dying Light 2 znalezione zostało coś, co może niejako potwierdzić prawdziwość tej teorii, jakoby Kyle Crane był wykorzystywany przez GRE w badaniach i to na długo po wydarzeniach z Harranu. Te coś, o którym właśnie mówię, to zapis wiadomości nagranej przez doktora Waltza w momencie, w którym doszło do pożaru w jego laboratorium, a więc też i w tym, w którym Aidenowi udało się z niego wydostać i w wyniku którego został rozdzielony z Miją. Nagranie te odnalezione zostało przez dataminera o niku Sekurowicz, a pierwotnie zostało zaprezentowane na kanale Best Gamer Ali, do którego materiału również link macie w opisie. Dobra, nagranie to może za dużo powiedziane, bo jest to właściwie tylko sam tekst nagrania, który widzicie teraz na ekranie, a który ja po przetłumaczeniu pozwolę sobie przeczytać, a właściwie to jego najważniejszą część. 13 sierpnia. Musieliśmy ewakuować szpital. Wszystkie wyniki testów, raportów zniknęły. Wraz z nimi przepadła szansa na lekarstwo. Straciłem wszelką nadzieję na zdobycie dostępu do Kyle'a Crane'a. Co oni mu robią? Nie mogę powiedzieć, co stanie się dalej. Jedyną nadzieją jest zabranie klucza X13 do obserwatorium i użycie go w komputerze GRE. Ale na to najprawdopodobniej za późno. Do doktor Weroniki Ryan. Jeśli nie dotrę do obserwatorium i słyszysz tę wiadomość, klucz można użyć tylko za pomocą kodów. Jeden kod możesz znaleźć w każdym z trzech miejsc.
Reszta wydobytego przez dataminera nagrania to tylko teksty Dylana, który ostrzega Waltza przed nadciągającymi ludźmi, którzy doprowadzili do pożaru, oraz na koniec reakcję Aidena na to nagranie. Najważniejsze jest to, o czym jednak mówił Waltz na samym początku, czyli o tym, że w wyniku pożaru stracił wszystkie wyniki swoich testów, raportów, a nawet dostęp do Kyle'a Crane'a. Czy chodziło mu o to, że Crane również znajdował się podczas pożaru w jego placówce? A może o to, że posiadał on różne wyniki oraz efekty testów oraz badań, które GRE prowadziło na Crane'ie? Tego aktualnie nie wiemy, ale po tym nagraniu możemy stwierdzić, że przynajmniej w zamyśle twórców przez długi czas podczas tworzenia drugiej części Dying Light Crane faktycznie miał być wykorzystywany przez GRE do badań, co stanowiłoby potwierdzenie teorii, o której mówiłem w tym filmie. Jednak ostatecznie się z tego wycofali, usuwając ten fragment z gry. To, co dziś wam przeczytałem, to jedynie ślad po tym nagraniu, który wciąż pozostał w plikach gry. Taka zmiana może oznaczać dwie rzeczy. Z jednej strony twórcy mogli się całkowicie odciąć w drugiej części gry od wątku Kyle'a Crane'a, natomiast z drugiej możliwe, że uznali, że takie zakończenie losu tej postaci nie jest czymś, na co chcą się zdecydować i być może szykują dla nas coś innego.
Biorąc pod uwagę wszystkie wciąż pojawiające się plotki oraz pewne podchody do tematu Kyle'a Crane'a ze strony twórców, to myślę, że faktycznie może się w tym temacie coś wydarzyć. Tylko który z tych scenariuszy się potwierdzi? Czy Kyle Crane faktycznie ma szansę pojawić się w kolejnym dodatku do Dying Light 2? Napiszcie w komentarzu oraz koniecznie sprawdźcie te dwa inne filmy, które również dotyczą tego wątku.